Miłośników sukni ślubnych zapraszam dzisiaj do Królestwa Belgii. Też tutaj kilka ciekawych okazów będzie. Na pierwszy plan oczywiście maszeruje Albert i Paola. Suknia ślubna Paoli została wykonana ze specjalnie utkanej, ciężkiej satyny. Suknia posiadała 5-metrowy tren i wstążkę w pasie z taką niewielką broszką. Cechą wyróżniającą był oczywiście welon, taka pamiątka rodzinna, która wcześniej była noszona przez babcię Paoli. To jest bardzo, bardzo ciekawa sprawa, że tutaj na tym ślubie pojawia się właśnie pamiątka rodzinna. Natomiast jako drugi przykład chciałem pokazać również właśnie Fabiolę i Boldina. Tutaj ślub mamy z 15 grudnia 1960 roku. I suknia Fabioli posiadała dosyć wysoki dekolt, rękawy długości 3/4 rękawa i pełną spódnicę. Tren miał długość 7 metrów. Ponadto królowa miała na sobie białe jedwabne rękawiczki i tiarę. Tiara nazywa się Nine Province, czyli tiara 9 prowincji. Tiara została wcześniej ofiarowana w prezencie matce Baldina, czyli królowej Astrid, ale na temat tiar to oczywiście też kilka filmów jest. Serdecznie zachęcam, żeby zajrzeć do tych tiar, bo to jak ktoś lubi jubilerstwo, to na pewno tam kupę smaczków znajdzie. Trzeci przykład to mamy ślub z 4 grudnia 1999 roku. Jest to ślub Filipa i Matyldy. Tak na marginesie przypominam, że Matylda nosi w sobie polską krew, pochodzi z hrabiów Komorowskich. Nie tego Komorowskiego, który był prezydentem i na stronach internetowych pokazywał, jakoby on też pochodził z tych hrabiów i to było oczywiście kłamstwo. Matylda pochodzi z prawdziwych hrabiów komorowskich. No i jak tutaj widzicie, płaszcz Matyldy został zrobiony z jedwabnej krepy, z wysokim kołnierzem i długimi rękawami. Z przodu był zapięty na guziki i wykończony schludnie wokół talii. Natomiast płaszcz zakrywał prostą suknię. Całość została zaprojektowana przez Edwarda Velmena z domu mody Nathan. Kolejna para, która pojawia się w Królestwie Belgii, to Astrid i Lorenz. Ciekawostką jest to, że właśnie Lorenz jest z domu Habsburgów, bo jest to Lorenz Habsburg. No, tak na marginesie utrzymuje z nim dosyć ciekawy kontakt. Ich ślub miał miejsce 22 września 1984 roku i suknia Astrid była, szczerze mówiąc, typowa dla panującej w latach 80. mody z takimi charakterystycznymi, bufiastymi rękawami. Taka była moda, taką też sobie przyjęła. Jeśli chodzi o następną parę, to mamy Laurenta i Claire i ślub z 12 kwietnia 2003 roku. Ta suknia to biała koronka, jedwab i brak ramionczek. Tak pokrótce można by opisać suknię ślubną Claire, która została zaprojektowana przez również Edwarda Walmena. I poza tym tradycyjny welon używany już przez trzy pokolenia królewskich narzeczonych, poczynając od babci królowej Paoli, Laury Moselman de Chantin w 1877 roku. Producenci w ogóle filmu Pamiętnik Księżniczki 2, Królewskie Zaręczyny, zaczerpnęli inspirację głównie z sukni właśnie Claire, tworząc ślubną kreację Mi Thermopolis. Także ta suknia tak naprawdę trafiła również do kwestii filmowych. I ostatnią, którą udało mi się uchwycić, suknię ślubną, to mamy wesela Amadeo i Lili. To jest ślub z 5 lipca 1814 roku. I tutaj Lili wystąpiła w koronkowej sukni w kolorze kości słoniowej od Valentino. I ta suknia składała się z wielu, wielu misternych detali. One były niesamowicie wplecione w tą suknię. Ja natomiast jestem ciekawy, która z tych sukni najbardziej Wam się podobała. Będę wdzięczny za każdy komentarz. Oczywiście, jeżeli będzie on merytoryczny. Dzięki, że wytrwaliście. Trzymajcie się, pozdrawiam.